Remis z Lechią to bardziej strata dwóch punktów, czy zysk tego jednego oczka? Patrząc już tak przez pryzmat całego spotkania.
Znaczy na pewno przed meczem no, to nie był szczyt marzeń, żeby tu z Lechią uzyskać remis, ale z przebiegu gry, czyli z wyniku tego, że goniliśmy i w końcówce udało nam się dopiero wyrównać, więc jeden punkt jest cenny. Jak się nie da trzech punktów zdobyć, to trzeba szanować jeden.
Znowu taki pech was dopadł, bo w tamtej rundzie też często takie gole wpadały po rykoszetach, gdzieś ta piłka się dziwnie odbijała, a dzisiaj podobna historia.
No właśnie, no stoję przed Państwem nie pierwszy raz i mówię, że znowu pech, że znowu od kogoś się odbiło. No nie wiem, czemu my takie bramki tracimy, no. Myślę, że suma szczęścia i pecha się kiedyś wyrówna i Cracovia nie będzie tracić takich bramek, a będziemy więcej strzelać, bo jednak tych sytuacji mieliśmy dwie, trzy takich klarownych, ale strzeliliśmy znowu tylko jedną bramkę na remis.
Przed tą serią trzech spotkań tutaj w Krakowie mówiło się, że no, powinniście zdobyć co najmniej 7 punktów, więc teraz już ten wentyl bezpieczeństwa uciekł w meczu z Lechią, więc teraz no, tylko dwa zwycięstwa was będą zadowalały.
No wiadomo, że ktoś tam zakłada pewną ilość punktów, boisko wszystko weryfikuje, no też chcieliśmy dobrze zacząć trzema punktami, no nie udało się. Wiadomo, no nie tylko w tych trzech meczach chcieliśmy zdobyć jak najwięcej punktów, tylko interesowało nas również następne mecze i zwycięstwa, więc to, że zdobyliśmy dziś jeden punkt, to nie znaczy, że teraz musimy dwa mecze znowu tylko interesuje nas zwycięstwo, a później to już niech się dzieje wola nieba, nie? Będziemy w każdym meczu, myślę, grali o zwycięstwo, tak jak dzisiaj.
Dosyć tak mówię szczęśliwie, bo tak się nawet kręciła.
No tak, no dosyć fartowna bramka także, ale w sieci.
W Krakowie też na Wiśle strzeliłeś w tym sezonie gola, więc to miasto jest chyba dla ciebie dosyć dobre.
No tak, to zbieg okoliczności, że i Wiśle, i Krakowie dało się strzelić. No niestety na Wiśle dowieźliśmy 3 punkty, a dzisiaj się nie udało.
Jesteście bardziej zadowoleni z punktu, czy bardziej źli, że straciliście dwa?
No ja mogę powiedzieć z mojej perspektywy, że no przed meczem remis byłby niezły, no ale tak stracona bramka na 3 minuty do końca spotkania jest jednak, jesteśmy bardzo zdenerwowani, bo mogliśmy to spokojnie dowieść. No ale niestety nie udało się, musimy jeszcze punktów szukać gdzie indziej.
Ciebie już nie było na boisku, prawda?
Mhm.
Także byłeś zmęczony, czy to nie?
Tak, już trochę, no i trochę noga mnie bolała, także poprosiłem o zmianę, żeby wszedł świeży zawodnik, żeby pomógł defensywie.
Z twojej perspektywy wyglądała bramka dla Cracovii?
Czy to było po drugiej stronie boiska? No nie wiem, dośrodkowanie, chyba no niepotrzebnie ta piłka przeszła, tam chyba obrońcę jakiegoś i z paru metrów Van Biezen strzelił, także no trudno.
Jakie dalsze perspektywy Lechii w walce o chyba utrzymanie jednak?
No utrzymanie, no jedziemy teraz no, znowu na mecz o 6 punktów. W sumie każdy mecz na razie będzie dla nas o 6 punktów. Gramy z nożem na gardle, także na pewno ciężki mecz w ŁKS-ie, ale musimy go wygrać.
First half was not so bad, but second half I didn't play good, that's true. But it's difficult if you expect from me that I get the ball on the midline and I will pass five defenders. It's not my play. I need crosses, and I think I get only one today, and I scored that goal, so it's difficult.
1 point against Jagiellonia is a good result for Cracovia.
Again, we don't play against Jagiellonia.
Ah, sorry, Lechia.
Legia. After the match we have to be glad we get 1 point, but before we played for 3 points, but today I think we did not deserve 3 points, and I think a draw is, if you see the match, it's the good result.
How you feel with Matulevicius in the second half?
No, I think he did good job. He came in, we get dangerous. Maybe because him we get more balls in the box, and we get a couple of opportunities. Sidi get one opportunity, Shelly get one opportunity or two, and well, he felt good in, I think.
Więc no, na początek jakbyś ocenił swój debiut w Cracovii?
Nie wiem, może być i lepiej. Miałem takie już chyba sam na sam bucie, ale w buty to trochę. Myśleć, ale no nie wiem, dobrze czy nie przegramy meczu, bo mieliśmy sytuację, to musimy to wygrać, myślę.
Po twoim wejściu na boisko ta gra troszkę się ożywiła, tak na 20 minut. Więc moim zdaniem przynajmniej możesz być zadowolony z tego swojego debiutu dzisiaj. No, patrząc na swoją grę, no bo jeden punkt z Lechią to nie jest wymarzony rezultat.
No tak, no było taki mecz, musimy wygrać, ale dobrze się nie przegramy tym meczu, to 1-1, teraz mamy jeszcze dwóch meczów u siebie, to musimy to wygrać i myślę, będzie dobrze wszystko. To jest pierwszy mecz, to jest bardzo ciężko, to jest, ja tak myślę.
Co ci trener powiedział, zanim wszedłeś na boisko?
Na razie nic nie wiem, nic nie wiem.
Ale co mówił, jakieś założenia, czego oczekiwał od ciebie na boisku trener Pasieka? Mówił ci coś przed twoim wejściem, przed zmianą?
Nie, no co, ja sam wiem, co ja muszę zrobić. Muszę strzelić bramkę i wszystko, to jest moje zdanie.
Przyglądałeś się pierwszej połowie z boku, z ławki rezerwowych, no i ta gra wyglądała kiepsko. Tak naprawdę, z czego to wynika, jak ty myślisz?
No ja myślę, to jest pierwszy mecz, to jest bardzo ciężkie, jak jest takie po przerwie, to pierwszy mecz jest ciężki. To ja myślę, następny mecz będzie lepiej.
Dawid, no miałeś tylko dwa razy trenowałeś z drużyną, ale widać było na boisku, że całkiem, całkiem się rozumiecie, całkiem nieźle.
No tak, miałem niedużo czasu z treningu, miałem tylko dwie trening, no ale nie wiem, no zobaczymy, jak będzie dalej.
Kiedy grałeś wtedy w polskiej lidze 2 lata temu, nie wiem, po tym jednym spotkaniu możesz powiedzieć, że trudniej się gra, czy łatwiej?
Nie wiem, no nie możesz teraz tak powiedzieć, czy, no, to myślę, to jest to samo, czy gdzie grasz, ale musisz grać dobrze i wszystko.
W tej sytuacji, w której Kun strzelił bramkę, ty też mogłeś dopaść do tej piłki, jakoś się rzucić do niej. Czy wiedziałeś, że on jest za tobą i może zamknąć akcję, czy po prostu nie doszedłeś?
Nie wiem, nie uspiałem chyba tym, ale dobrze tam było Kuny. To jest, najważniejsze jest bramka. To wszystko.
Jak ci się podoba atmosfera na stadionie? Bo pierwszy raz grałeś na tym obiekcie.
Kibice to jest bardzo fajne. Te pierwsze 10 minut tylko widziałem, czy jak co i robi kibice. To bardzo dzięki za kibice, bo to jest bardzo dobrze było. Atmosfera bardzo dobra. Ja myślę, że u siebie teraz będzie dwóch meczów i to wygramy.
My się tak spodziewaliśmy wcześniej, że ty byś mógł wejść za Kuna właśnie, a trener Pasieka postawił na to, żebyście grali razem na boisku i jak wam się współpraca układała?
Nie wiem, no ja myślę, by było dobrze, bo już było 1-0 przegraliśmy, to musimy strzelić bramkę, to i było, czy dwóch napastników w boisku.
Liczysz na to, że w meczu z Jagiellonią wejdziesz od pierwszej minuty już?
Nie wiem, to nie jest moja decyzja, to jak trener będzie widzieć, to nie wiem.
No tak czujesz, że wykorzystałeś tą szansę, którą dostałeś po tym wejściu. Miałeś 20 minut na to, żeby się pokazać. Czujesz, że to, co zrobiłeś, to jest to, co chciałeś zrobić, jest okej?
No bramki nie ma, to jak będzie bramka, to jest dobrze, ale dzisiaj nie było bramki. Myślę, że w następnym meczu może być.
Chciałem cię zapytać, może koledzy pytali, czy nie żałujesz tej sytuacji, w której się poślizgnąłeś?
No tak, tak.
Bo to była tak naprawdę najlepsza twoja pozycja w tym meczu.
No tak, to myślę będzie był sam na sam.
No, a co się stało? Złe korki, czy jak to jest?
No coś takiego tam.
Aha, no.
Muszę zmieniać teraz buty nowe. <laughs>